Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. E, tym razem przybywam z zaproszeniem. Otóż chciałbym Was wszystkich krewetkomaniaków i nie tylko, miłośników e, akwarystyki, miłego towarzystwa i spędzenia fajnie weekendu zaprosić. dwudziestego pierwszego dwudziestego drugiego maja, Warszawskie Dni Akwarystyki. Będę tam między innymi ja, ale także wielu moich kolegów, przyjaciół ze świata krewetek, ze świata akwarystyki i nie tylko. Także zapraszam Was wszystkich bardzo serdecznie. dwudziestego pierwszego dwudziestego drugiego maja, Warszawskie Dni Akwarystyki. Więcej informacji znajdziecie na stronie w w w kropka warszawskie dni akwarystyki kropka p l. Serdecznie zapraszam. Szukajcie nas także na, na Facebooku. Tam także znajdziecie stronę Warszawskich Dni Akwarystyki. Zapraszam ja osobiście, bo myślę, że to jest najlepsza impreza w tym roku w kraju. Także widzimy się dwudziestego pierwszego dwudziestego drugiego maja, Warszawa. Do zobaczenia. Zapiszcie sobie tą datę w kalendarzu, ustawcie przypomnienia, żebyście nie zapomnieli. A impreza będzie zacna. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć, cześć.